Dzień dobry. W dniu dzisiejszym wybierzemy się na Koziarz, a że ta wyprawa będzie stosunkowo króciutka, to zastanowimy się w międzyczasie, czy wyprawy w góry muszą być długie i męczące. Zaczynajmy. I takim tempem właśnie sobie spaceruję, bo przecież niejednokrotnie zdarzy się, że nie będziecie po prostu mieć kondycji albo tak jak ja będziecie po chorobie wracać dopiero do formy. I taki powolny spacer będzie właściwie jedyną możliwością w terenie. A dla tych, których brak kondycji trzyma na nizinach, dzisiaj odrobinka motywacji. Takie szlaki jak ten na Koziarz, którymi w lecie spokojnie podjedziecie rowerem, czy po prostu do góry na parking samochodem. W górach jest mnóstwo. Nie na wszystkie piękne szczyty prowadzi długa, zawiła i trudna droga. Owszem, w zimie tutaj jest trochę ciężej. Przydałyby się, tak myślę, że w samochodzie osobowym przynajmniej łańcuchy. Chociaż, tak jak widzicie, i Fiatem Panda da się tu podjechać bez łańcuchów, ale to już nie o tym będziemy dyskutować. I niezmiennie takim tempem powoli spaceruję do góry. Już jakieś niecałe pół godziny, więc do góry zostało mi raptem piętnaście minut. W tamtym miejscu w lecie zaparkujecie sobie samochód, jeśli rzeczywiście macie totalną awersję do wysiłku fizycznego. W zimie jest to problematyczne, bo odśnieżają tylko drogę. I tymże powolnym krokiem w niecałą godzinę dochodzę na wieżę widokową, a stąd rozpościerają się już przepiękne widoki w każdym właściwie kierunku, czy to na Gorc, na Sądecczyznę. I ten materiał ma być tylko dla Was zachętą, bo takie widoki nie są zarezerwowane dla osób, które poświęcą cały dzień, wyleją litry potu, tylko dla każdego, kto będzie chciał się chociaż odrobinę ruszyć, podjechać na parking, przejść niecałą godzinkę, a w lecie to nawet nie piętnaście minut, złapać kilka oddechów świeżego powietrza, no i przyjrzeć się pięknu okolicy.